Witam w prezentacji i montażu 42 numeru Ursusa C-330 od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy pomost, dwa uchwyty, regulator ciśnienia, przyłącze, dwa przewody i śrubki.
W tym numerze otrzymaliśmy i przymocowaliśmy do modelu pomost, regulator ciśnienia. Zbiornika przymocowaliśmy przyłącze. Po montażu części z 42 numerów mamy zmontowane osłonę silnika z pokrywą osłony silnika, atrapę chłodnicy, lampy, wspornik osi z chłodnicą, oś z obciążnikiem i zaczepem, dwie zwrotnice, dwa błotniki i dwa koła. Silnik, zbiornik paliwa, deskę rozdzielczą z kierownicą, lewą część skrzyni biegów, lewą pochwę z akumulatorem i zwolnicą, podest, wspornik cięgła belki, część przekładni kierowniczej z drążkiem kierowniczym, zbiornik powietrza. Numer 42. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, zdjęcie modelu z przodu, informację o wydawcy i zdjęcie modelu z przyczepą. Amerykanin z brytyjskim akcentem. Potocznie powiedzenie stary, ale jary pasuje do traktora Case IH 1494. Ciągnik zadebiutował blisko 40 lat temu, lecz używane egzemplarze w dobrym stanie wciąż znajdują nabywców. Choć maszynę sprzedawano pod amerykańską marką, była to brytyjska konstrukcja. Model Case IH 1494, który zadebiutował na rynku w 1984 roku, należy uznać za brytyjski traktor nie tylko dlatego, że był produkowany w zakładach w Meltham w angielskim hrabstwie West Yorkshire. Jego konstrukcja była dziełem inżynierów w firmie David Brown, brytyjskiego producenta na rynku ciągników rolniczych, brytyjskiego potentata na rynku ciągników rolniczych, przejętego w 1972 roku przez firmę J.I. Case. Ta w 1984 roku dołączyła do koncernu International Harvester Company, tworząc markę Case IH. Traktor Case IH 1494 stanowił rozwinięcie modelu oznaczonego liczbą 1490, sprzedawanego od 1979 roku. Brytyjskie ciągniki zachowały jeszcze wówczas własną tożsamość i malowano je na czarno i biało, zgodnie z tradycją firmy David Brown. Mamy zdjęcie i informację, że mimo podobieństwa wynikającego z ujednoliconego designu, modele brytyjskie i amerykańskie różniły się zastosowanymi rozwiązaniami technicznymi. Na zdjęciu przedstawiono amerykański traktor Case IH 2090 z fabryki w Racine w Wisconsin. Mamy zdjęcie traktora z pierwszych lat produkcji, jeszcze z logo firmy David Brown i czarno-białym malowaniem zwanym sroką, charakterystycznym dla maszyn wytwarzanych przez brytyjską firmę. Przełomem dla Davida Browna, wnuka założyciela firmy produkującej różne urządzenia mechaniczne, stało się rozpoczęcie współpracy z Harrym Fergusonem, tym samym, który później przyczynił się do sukcesów traktorów Forda. W latach 70. XX wieku doszło do recesji w światowej gospodarce i załamania koniunktury także na rynkach maszyn rolniczych. Przedsiębiorstwa produkujące ciągniki połączyły siły i wkrótce produkcja po obu stronach Atlantyku została skonsolidowana. Mamy zdjęcie informację, że traktor był dostępny w wersji z napędem na jedną lub dwie osie. Napęd na dwie osie ma egzemplarz na zdjęciu. Ciągniki w obu odmianach wyróżniały się sporym uciągiem, pozwalającym na orkę czteroskibowym pługiem. Projektanci amerykańsko-brytyjskiej maszyny zadbali o bezpieczeństwo i komfort pracy operatora ciągnika. Kabina traktora została urządzona praktycznie i wygodnie. Mamy zdjęcie i informację, że VAG 1 był pierwszym ciągnikiem opracowanym przez Davida Browna bez udziału Harry'ego Fergusona. Irlandzki wynalazca związał się z Fordem i przyczynił do sukcesu modelu Fordson N. Mamy zdjęcie i informację, że po II wojnie światowej David Brown stał się największym brytyjskim producentem ciągników. Jednym z najpopularniejszych traktorów tej marki był model 990, produkowany w latach 1961-1980.
Ciekawostka. Obrany ziemniak jest najczęściej biało-kremowy lub żółty. Tymczasem istnieją też odmiany o fioletowym miąższu, a najbardziej rozpoznawaną jest stara francuska odmiana Vitelotte, uprawiana na niewielką skalę również w Polsce. Fioletowe ziemniaki zawierają dużą ilość antocyjanów, którym zawdzięczają orzechowy posmak. Z jego powodu są potocznie nazywane ziemniakami truflowymi. Galeria Ursusów. Mamy zdjęcie rolnika przy ciągniku Ursus C-330 z prostą żniwiarką. Uwagę zwraca kabina wykonana z profili tworzących szkielet i z rozpiętego na nim prezentu. 1976 rok. Mamy zdjęcie obrazku niczym z propagandowego materiału przedstawiającego wielki dodatek w epoce Gierka. Gospodarz na ciągniku Ursus C-330 pozuje na tle murowanej stodoły, 1975 rok. Mamy zdjęcie i informację, że ciągnik był maszyną uniwersalną stosowaną nie tylko w rolnictwie. Traktory powszechnie wykorzystywano w przedsiębiorstwach budowlanych i drogowych. Na zdjęciu robotnicy i Ursus C4011 podczas prac na poboczu ulicy na warszawskim osiedlu za Żelazną Bramą, 1972 rok. Mamy zdjęcie tradycyjnej walki ze stonką ziemniaczaną prowadzoną z użyciem Ursusa C-330 z opryskiwaczem polowym, 1976 rok. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem i pokazany model po montażu. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli lewy tylny błotnik, kierunkowskaz, klosze. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.